Siemano, siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku na Kidowicach. Oczywiście widzowie, dzisiaj mam genialny plan. Nie uwierzycie, co mam zamiar zrobić. Ja dzisiaj wzbogacę się tak, że będę prawdopodobnie jedną z najbogatszych osób na serwerze w historii tego serwera, widzowie, ponieważ jest, że tak powiem, dużo pieniędzy, między innymi tu, które sobie po prostu tak ostoją koło mojego domu i można to wymienić na ogromną ilość kitcoinów. Oczywiście, zanim to wszystko zrobimy, to serdecznie was zachęcam do zostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. Tutaj patrzcie, jaki ten piękny baner jest, który mówi subskrybuj Szczypson Plus, więc subskrybujcie koniecznie, żeby być na bieżąco. Zapraszam na serwer kidowice.pl, ponieważ to jest serwer mój i Dave'a, na który możecie przyjść i sobie elegancko pograć na trybie. A uwaga, jutro, 2 grudnia, jest start nowego trybu Box PvP. Serdecznie was zapraszam. Dobra, słuchajcie, ja mam wszystko, co potrzebuję. Idę dzisiaj do Dave'a, ponieważ muszę mu przekazać informację, jaki mam plan na to, żeby się wzbogacić. Jak widzicie, są beacony. Mam zamiar, bo już się zorientowałem, jak to wszystko wygląda. Tam dalej jest taka maszyna do farmy żelaza, która jest zrobiona przez Szymona i Weronikę. My lekko zapożyczymy, podczas gdy ich nie ma. Wiem, że to jest troszkę kradzież, ale jednak oddamy im spokojnie. Pożyczymy od nich po prostu to żelazo, tak żeby podmienić te beacony, żeby one były żelazne, bo jednak fajnie, żeby te beacony były, a jednak bez sensu, żeby były robione na emeraldzie, czy na diamentach, tak jak jest tam, czy nawet tam, jak jest na złocie. Więc dzisiaj moim celem, i mam nadzieję, że Dave się zgodzi i że poprze mój pomysł, podmienimy to całkowicie na żelazo, sprzedamy wszystko, co zdobędziemy, czyli wszystkie emeraldy, wszystkie diaksy i tak dalej w kit sklepie, zobaczymy, ile łącznie z tego mamy pieniędzy, podzielimy to pomiędzy mnie i pomiędzy Dave'a porówno i oddamy jakąś część Weronice i Szymonowi za to, że nam to żelazo, że tak powiem, no bez zgody, ale pożyczyli, <laughs> tak to nazwę. Taki jest plan i mam nadzieję, że to się uda, żebyśmy mogli po prostu być, że tak powiem, bogaci. Wiecie, ile my będziemy mieli kitcoinów? Więc ciężko jest to zliczyć nawet. Dobra, idę do Dave'a, otwieram te drzwi, idę na dół, bo widzę, że tam jego nick, że sobie kręci coś tam na dole. Halo, panie Dawidzie!
Cicho bądź Tasmanian Devil.
Halo!
O, siema.
Co? Jaki Tasmanian Devil?
The Tasmanian Devil! Tutaj jest, patrz.
<laughs> I co? Ale on tu tylko siedzi, ty w ogóle go wyprowadzasz na spacery?
No, z ropuszką i z kobin to my tutaj zasuwamy na...
A co to tu? Co to tu?
No dobra, zostaw to na razie, synek, no nie miałem czasu, no muszę zbudować, patrz, bo ja mam taki plan, chodź. Bo ogólnie ten pokój stał się useless, bo sypialnię mam u góry.
Okej, dawaj.
Więc ten pokój jest useless, tu jest useless i to jest useless, bo zbrojownię też mam u góry.
Dobra.
No i robię tak.
Jaki jest plan?
No mam trzy zwierzęta i trzy zwierzęta będą miały tu każdy swój pokój, ale nie mam jakoś czasu tego zbudować.
Okej. Okej, to jest ciekawy pomysł, nie powiem, że nie, to jest nawet całkiem fajne. Słuchaj, ja też słynę dzisiaj z ciekawych pomysłów, ponieważ wpadłem na pewien genialny plan, jak możemy szybko, a treściwie zarobić.
O.
A wiadomo, oboje lubimy zarobić i się nie narobić. Więc słuchaj, mam... Co? Z czemu się śmiejesz?
To nie świadczy o nas dobrze chyba, jak teraz błęda tutaj właśnie na rejon.
<laughs> Nie, to jest... Ale czemu to nie świadczy dobrze? To właśnie świadczy tak, że jakby, że masz, dążysz do komfortu swego życia, nie? Oczywiście to nie znaczy, że chciałoby się dostawać pieniądze za nic nie robienie. To jest bardzo ważne, widzowie, że pieniądze się znikąd nie biorą. Dobra, słuchaj, mam plan.
I...
Plan polega na tym, że idziemy do farmy żelaza twojego rodzeństwa, Weroniki i Szymona.
No.
Oni tam mają strasznie dużo żelaza, które nam pomoże w zrealizowaniu tego planu.
No.
Zamieniamy to całe żelazo, które oni mają, na bloki żelazne. Podmieniamy beacony, wywalamy wszystkie emeraldy, wywalamy wszystkie diamenty, wywalamy całe złoto.
Okej. A, to jest to, co mówiliśmy.
Tak, podmieniamy to całkowicie na to żelazo.
Ale po co ty chcesz to podmieniać?
Stary, bo my sprzedamy diamenty, sprzedamy emeraldy i ty wiesz, ile z tego będzie kitcoinów? I aż ciężko sobie to wyobrazić.
No dobra, wiadomo.
Nie wiem, ja tak na oko stwierdzam, że z 500 będziemy ich mieli.
Nie no, chyba tyle to nie, ale słuchaj, no ale patrz.
No, nie wiem, szczerze.
Ale no dobra, no ale to i tak musimy jeszcze kitcoiny oddać za te żelazo, co weźmiemy. To po co to zabierać?
Tak, no coś im oddamy, tak, oczywiście, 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 jakiś tam.
Może zniszczmy te beacony i nic nie bierzmy. Nic nie budujmy w te miejsce, po co to?
Ale jednak fajnie by było mieć beacony, nie? Na serwerze, żebyśmy mieli taki, wiesz, żeby były jakieś boosty.
Ale słuchaj, no popatrz na to logicznie, przecież ten magik pstryknął palcem i postawił beacon. To wystarczyło powiedzieć.
No i co, liczysz na to, że postawi drugie?
Tak, powiemy mu, stary, że nie wiem, wiatr zwiał albo nie wiemy, kto to zrobił i niech postawi drugi. No stary, no przecież to jest nieskończona gotówka.
Nie, no stary, on tego nie zrobi. Ja to bym.
Oczywiście, że tak, stary, to jest głupota zamieniać te bitcoiny, stary, no po co?
Ja moim zdaniem to on nam zarzuci, że to zniszczyliśmy i że go naciągamy. A tak to przynajmniej jak przyjdzie, to mu powiemy.
No dobra, a tak to co? A tak to myślisz, co powie?
No powiemy mu, że słuchaj, no podmieniliśmy to na żelazo, bo to się po prostu bardziej opłaca, bo jakby to nic nie zmienia, a wiesz, a przynajmniej wydaliśmy to na coś ciekawego i nawet możemy się z nim dogadać i mu jakąś część odpalić, nie?
A, opłaca.
Jak będzie już się pruł.
Stary, to brzmi jak jakaś głupota. Stary, no po co tak? To lepiej, stary, wziąć, wmówić.
No ale to on się wkurzy.
Widziałeś? No ale on pstryknął palcem, postawił nowe, no to trzeba tak zrobić, stary, no. No to nie ma co gadać.
Nie, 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 on, stary, on na 100% się wkurzy i po prostu powie, że go okradamy w ten sposób i że go naciągamy na to, żeby zrobił kolejne.
Stary, tak to wyjdziesz na fight łapę. Wyjdziesz na fight łapę, stary.
Nie no, tak to wyjdziemy na genialnych ludzi, co przemyśleli sprawę. Dobra, czekaj, chodź najpierw sprawdzić, ile z tego żelaza będzie.
Stary, on i tak się wkurzy. Jedno i drugie to jest kradzież, stary, i tak się wkurzy. To po co, stary, to zamieniać?
Ale w moim przypadku beacony dalej będą stały, więc może nawet nie zauważy.
Ta, nie zauważy, bo on jest ślepy ten.
Jest taka szansa. Jest szansa na to.
On jest mały, ale nie ślepy, stary. A te farmy w ogóle nie są wydajne z tego, co ja pamiętam, tak swoją drogą. Nie wiem, czy to w ogóle...
Ale wiesz co, sprawdziłem tutaj już przed odcinkiem i tutaj trochę tego żelaza jest, patrz, widzisz?
Aha, niewydajne, no faktycznie, ty. A jedno żelazo to jest... A, no w sumie to jest mało kitcoinów, no bo jak to wszystko zdzielisz... Jeden kitcoin to 32 żelaza.
No, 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 no to im musimy dać z 10 kitcoinów.
Czyli...
<laughs> Czekaj, ja muszę.
No nie, no na pewno więcej, 30-40 będzie.
Nie no, więcej, więcej. Czekaj, bo ja potrzebuję crafting. Czy my tu gdzieś mamy crafting? Czekaj, no zetnę jakiś.
Ostatnio czyściliśmy Kidowice, więc polecam pójść do domku.
No właśnie. No właśnie, kurczę, więc tak muszę łazić od lewej do prawej.
Ale masz dom Tosi obok, ona na pewno ma.
No, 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 do Tosi pójdę tak, żeby.
No i tak w tamtą stronę musimy iść.
No, ale tam jeszcze nie zabrałem wszystkich tego żelaza, chciałbym go przemienić, nie? Więc ja tutaj ogarnę. Ja tu też nie mam, czekaj, ja tu miałem kiedyś.
Ale ty masz w ogóle stary elytrę, a ty biegasz od lewej do prawej jak jakiś bot.
A nie, już go wywaliłem. Aha, no tak, tylko że ja mam już troszkę zniszczoną i nie chciałbym <laughs> jej stracić. Dobra, czekaj, zrobię sobie taki przenośny ten, jak to się nazywa? Crafting table.
Ja tu wezmę resztę.
Dobra, weź tam resztę. Ej, no dobra, nie mam drewna, naprawdę?
Dobra, to jest...
Ale czemu to się ma crafting, stary, na pewno.
No dobra, już sobie zabrałem od siebie, no.
No ma.
Już sobie zabrałem od siebie crafting, bo ja tutaj też miałem.
O.
Dobra. Idę tam z powrotem pod to, zamieniamy to wszystko na żelazo i musimy zobaczyć...
No stary, mam 64, stary.
Myślisz, że nam starczy?
No ja myślę, że nie.
64 bloki?
No tak, no mam 64 bloki, stary. A jeden beacon to jest 64 bloki chyba. To ja mam dopiero na jednego beacona, stary.
Serio?
To zero zysku z tego będzie.
Ale... No to czekaj, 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 czekaj. No nie no, bo słuchaj, my sprzedamy...
Stary, mówię ci, buchnąć zwał wiatr. Zwiał wiatr, stary. Buchnąć i sprzedać, on się nie dowie.
Ale ty nie chcesz mieć beaconów!
No ale chcę, ale nie rozumiesz, że on pstryknie palcem i ma?
Co jest? Co mnie bije? Co ty mnie zaatakował mnie tutaj zombiak? Dobra, czekaj, przemieniam te... O nie, brakło mi. Dobra, ile ty masz tych bloków?
Stary, no stary, ledwo dwa staki, stary. No patrz, no to stary, no patrz, ile my będziemy musieli za to dać.
No czekaj, zaraz przeanalizujemy, ile tego mamy. Zaraz przeanalizujemy, ile mamy.
No stary, patrz. Ja ci powiem, jeden kitcoin to jest 32 żelaza, tak? No to żeby im oddać, stary, tutaj, kurde, normalnie tak jak mieli mieć, no bo to byłoby złodziejstwo, gdybyśmy to tak normalnie wzięli.
No.
No to stary, za jeden stack żelaza masz dwa kitcoiny, czyli za 9, gdzie taki blok of iron?
No, no, no. Daj mi wszystko, daj mi wszystkie bloki.
Czekaj, to jest 18 kitcoinów, stary, no to kurde, my za 3 beacony zamienione to musimy im dać, stary, prawie 60 kitcoinów, przecież to się opłacać nie będzie.
Ale ty tam wymieniasz bardziej wartościowe przedmioty, jak diamenty i emeraldy, nie? Niż żelazo.
No dobra, ale one nie są, ale one są, stary...
Mamy równo... O nie, troszkę... Mamy ponad 4 staki.
Patrz, stary, pomyśl na tym tak. 64 diaksów tam jest, nie? No to to rozdzielasz, no to to masz 9 staków diaksów.
No.
Jeden diaks, ile tam? 10 chyba kitcoinów, znaczy 10 diaksów to jeden kitcoin chyba, tak?
No, chyba tak. No to mamy...
No chyba tak. Stary, to nie, zero deala. To trzeba zrobić, stary...
Jak zero deala?
Patrz, te żelazo i tak masz. I tak masz te żelazo, nie?
Dobra, okej, dobra, no to idźmy w takim razie, rozwalmy wszystko i zobaczymy.
No przecież one ci nie zniknie.
Ja ci mówię, on się wkurzy i będzie na nas zdenerwowany za to, że my to całkowicie zabraliśmy.
Nie, dobra, to zamieńmy. Dobra, proszę bardzo, to zamieńmy. Niech jest nudno. Proszę bardzo, Filipie.
No nie, no po prostu, ale czemu nudno, czemu nudno?
Zamieńmy, zamieńmy.
Możemy, ja już odłożyłem to żelazo.
Stary, bo te beacony, stary, i tak by były. I tak by były, bo i tak masz te żelazo.
Masz ten? Masz, jak to się nazywa, Silk Toucha?
Nie.
No to nie rozwalimy <laughs> tego szkła, tak. No dobra, trudno i tak to rozwalamy, no to niech będzie. No dobra, no to w takim razie proszę cię bardzo, że tak powiem, rozwalaj.
Ale nie, bo potem ty wszystko zwalisz na mnie. To jak tak masz robić, to proszę, to odbudowujemy z żelaza, ja to walę, bo ty żeś jest, kurde, fight łapa.
No nie, no. No nie, no dobrze, biorę to też na klatę, okej, no to zróbmy...
Zamiast zrobić biznes, typ ci, stary, daje, pstryka palcem, stawia 64 bloków diaksa, a ty chcesz mu jeszcze łaskawić go i mu, kurde, dawać z żelaza to. No stary, no przecież on ci weźmie za debila. Jemu trzeba pokazać, że my tu, kurde, mamy łeb.
Dobra, no to w takim razie bierzemy...
Wbija się na twoją wioskę, stary, a ty mu jeszcze tutaj dajesz robić, co on chce?
No tak, ale on nam dał beacony diamentowe, wiesz, o co chodzi.
No to da nam jeszcze raz, no powiesz, że zwiał wiatr, bo ktoś ukradł.
No dobra, no to... Okej, no dobra, no to może jeżeli na to pójdzie, no to spoko, no to rozwalmy te diamenty, wymieńmy chociaż te diamenty i te emeraldy, no wszystko w sumie, no dobra, czyli skopujemy do końca. A to szkło też niszczymy, czy zostawiamy, żeby mógł <laughs> wypełnić po prostu szkło?
No skupujemy. Nie. <laughs> Nie wiem w sumie, ale czekaj, deszcz pada. Trzeba pomyśleć, stary.
Troszkę ta.
Kurde, ostatnio coś burza na tych kidowicach cały czas. Jak ten beacon w ogóle jeszcze działa, stary, ty? Może on nie potrzebuje tyle biobloków, stary, to może na tyle go zostawimy. No patrz, on dalej chodzi.
<laughs> No, ale to on schodzi słabiej teraz.
Speeda masz, no masz, no to po co?
No, Dobra, już to wyłączyłem.
A już.
No nie no, stary, no wyłączyłem to całkowicie do końca, to też biorę, nie?
No już. No.
Pyk, to...
No ile masz bloków diaksów?
Ja mam, już ci mówię, ja mam... No stary! Ja mam 2 staki. A ty ile?
No stary, a ja mam stack. No to patrz, no to stary.
3 staki to kosztowało?
No to widzisz, stary, jak to kosztowało 3 staki masz, no właśnie, to byśmy jednego podmienili, stary, to co to za interes?
No to nawet jednego byśmy tylko podmienili. 2,5, 2,5 dokładnie. Dobra, dawaj jeszcze te emeraldy.
Stary, to nas nawet nie stać.
Dobra, dawaj teraz te emeraldy.
Zobacz, stary, to mieliśmy 3 staki żelaza, stary, to byś jednego beacona za to nie postawił.
Emeraldy i złoto. No dobra, no masz rację. No dobra, no nie przeliczyłem tego, myślałem, że mniej tutaj trzeba. No nie spodziewałem się, że to jest aż tyle bloków, szczerze przyznam. No więc...
Stary, a on przyjdzie, pstryknie palcem i jest na nowo, stary, no nie ma co, a wiesz, on się wbija na nasz teren, nie my na jego, stary, to nie my go okradamy, stary, on się wbił tutaj, se postawił, no to co, to jest nasze, stary, no to jest nasza wioska, nie jego.
No dobra, no to wykorzystamy go tak.
Co on se myśli, stary?
Możemy iść w tym takie rozumowania. Podoba mi się ten tok rozumowania, że to, co tutaj jest nasze, jak najbardziej.
No.
No dobra, no to w takim razie bierzemy swoje.
Stary.
Jak myślisz, ile my z tego będzie... Nie, dobra, ja w tym momencie jestem pewien, że my z tego będziemy mieli minimum 500 kitcoinów.
No na pewno, stary, lekko, no oczywiście, że tak, no. Ale słuchaj, no i widzisz, tam żelazę, że farmę żelaza się odpali na obrotach, zarobi się, postawi się bikony z żelaza, po co to z diamentu ma być, kurde, z emeraldu?
To jest...
No to ten sam efekt.
Ale co, czyli zostawiamy szkło, krótko mówiąc, bo tam zostawiliśmy, tu też.
No szkło sobie zostawimy, no bo tu wiadomko wleci podmianka nasza najwyżej, jak on nie będzie chciał, no to kurde, no.
<laughs> A, okej. No dobra, czekaj.
Prosta piła, nawet tego bikona możesz zostawić, już niech stoi, no.
Nie, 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 no Beacona może też da nam nowego, nie?
Aha. <laughs> Ja, no to w ogóle byłoby worth.
<laughs> Dobra, jeszcze złoto. Jeszcze złoto, dobra, ile tego masz?
No.
Czekaj, rzucaj mi wszystko, ja to zliczę, ja to wszystko też później podmienię, tak żeby to dobrze podliczyć.
No, to masz.
Dobra, okej.
No ile taki, no ile, stary, ile tego jest, stary, 3 staki, tak?
Jest dokładnie 2 staki i 36.
2 staki 36, okej. No i widzisz, stary, no to na żelaza by na jeden stykło.
Tak.
A tak to widzisz.
To prawda. To prawda, aczkolwiek, no tak, no masz rację, no. Na jednym by styku, na resztę nie. No to chociaż jeden mogliśmy odnowić, no ale dobra, nie no, jak już stawiamy, jak już nie możemy odnowić wszystkich, to lepiej jak nie odnowimy żadnego i niech on po prostu, tak, powiemy mu, że kto, to możemy nawet powiedzieć, że ktoś to ukradł i że nawet nie my.
No. No właśnie, i my mu powiemy, że beacony tutaj nie działają ewidentnie. No, no tak, no stary, że mieliśmy tutaj takiego dziobaka złodzieja, może zwinął się, kurde, z kicia i stary, po prostu nie no.
To możemy od razu go osądzić o to, że na przykład, że to on
O, no.
ten zabrał nam to i mówi, że co dałeś nam, to i zabierasz.
<laughs> Jeszcze lepszy pomysł. No właśnie, jeszcze lepszy pomysł, stary, no.
<laughs>
Dobry pomysł, no.
To by było mocne, nie? To jest...
W końcu mówisz jak biznesmen, stary.
<laughs> Albo jak złodziej. <laughs>
No nie jak złodziej, stary, no bo on to, kurde, pstryknął palcem i to postawił. No to jak ja bym pstrykał palcami i bym, kurde, ten, to też bym każdemu za darmo dawał.
No. O, okej. No dobra.
Patrz, trzymaj.
Dobra, dodaj mi wszystko do końca i teraz tak.
No.
Podsumujmy, ile tego mamy. No mamy dwa... Dobra, idę to wszystko wymienić. Tylko czekaj, bo ja mam...
Dawaj.
No dobra, mam 10 diamentów swoich, to już trudno.
Kurde.
To po prostu jednego kitcoina więcej będziemy mieli w puli. O, jeszcze jakieś swoje.
Nie, to jak ja tak myślę, to faktycznie może być z 500 tych kitcoinów, ty.
Może być, stary, lekko. Ja nie wiem, czy ja mi się to w ekwipunku zmieści wszystko, wiesz?
Kurde.
Co ja tutaj będę chciał teraz...
Ale biznes, ty.
Dobra, czekaj, wymieniam to. Jesteś gotowy? Uwaga. Uwaga.
Dawaj, dawaj, no.
Czekaj, bo ja... Nie, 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 czekaj, bo ja mam tak. Czekaj, ja muszę zrobić tak. Te 10 wymienić, okej. Ja mam 43 kitcoiny swoje.
To daj mi je, ja przechowam.
Masz, przechowaj je, no.
No, żebyśmy wiedzieli, na czysty zysk.
Dobra, uwaga, wymieniam. Wymieniam wszystko. O, ale będzie klikania tutaj. Dobra, uwaga, 32, dobra, 32, okej, lecimy dalej. Dobra, szkoda, że tego się nie da tak kliknąć, chyba że z shiftem, a nie, myślałem, że z shiftem będzie jakoś, że wszystko mi się na przykład dobra, stary, już mam 100 chyba, nie? Zaraz, 90 mam w tym momencie.
Ty, to dawaj złotego kitcoina, na pewno styknie.
Myślę, że lekko, no. Dobra, a to dopiero diamenty robię, nie? Jeszcze reszta będzie.
A nie, diamenty to najwięcej warte, to wiesz, stary.
Dobra, uwaga. No tak, to też prawda, ale z samych diamentów, uwaga, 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 mamy 150.
Okej, no to z 300 będzie, myślę.
Ja nie wiem, czy mi się to w ekwipunku będzie mieścić zaraz. Czekaj, no tu wymieńmy. O, dobra, złoto to idzie szybko. No dobra, no nie, myślę, że 200 tu będzie, trochę nas poniosło. Tak teraz.
Nie, bo emeraldy jeszcze swoje kosztują, stary.
A, no tak, no emeraldy trochę tak. No dobra, no to będzie z 300.
No. No to fajna kasa, stary, nie?
W najlepszym wypadku. W tym momencie mam 193 i zaczynam robić emeraldy. Uwaga, w takim razie emeraldy wszystkie. Tylko te emeraldy już schodzą bardzo szybko z tym złotem. To już tak trzy kliknięcia i nie ma, nie?
Mm.
Dobra, uwaga, to, okej, wymieniam ostatnie, znaczy przedostatnie. Uwaga, mamy 200, 252 i ostatnie 32, no dobra, 260 będzie jakoś. 270. Dobra, 268.
No to, kurde, stary, no widzisz, fajna kasa, stary, nie?
Nie no, mega dobra. To jest stary, to jest taki pieniądz, że to głowa mała. Czekaj, ja wymieniam to wszystko na srebrne, żeby było łatwiej liczyć.
No. Ta, stary, on przyjdzie i mówimy, no panie, no burza wzwiało, no wiesz, trzeba jakąś smutną historię wymyślić.
Dobra. Ej, cofnęło mi to! Co jest grane? Nie mogę tego wymienić.
Ta, bo ten automat coś, kurde, nie działa ostatnio, ci powiem.
Ostatnio coś się psuje. Okej. Dobra, cofa mi to, cofa mi to, nie mogę <laughs> tego wymienić na srebrne. Dobra, no to w takim razie słuchaj, mamy tak, mamy raz, dwa, trzy, cztery, cztery staki kitcoinów plus 12. Czyli w takim razie to jest biznes nas w dwójkę, nie musimy się z nikim dzielić.
No.
Więc teraz tak, daj mi te 42, ja to muszę odłożyć sobie tutaj do boku, żeby tobie się to coś nie pomyliło.
Trzymaj.
Dobra, tu teraz tak, odkładam 42. 42, ja miałem, dobra. I teraz tak, daję ci po połowę wszystkiego, czyli daję ci połowę tego, połowę tego, połowę tego, połowę tego i połowę tego. Dobra, i w ten sposób mamy po dwa staki i 6.
No. Ja mam 140 kitcoinów teraz i gitara gra.
Czyli, no a ja mam 176 plus to, co ja, po prostu to, co ja miałem. No i stary, jesteś w tym momencie, ej dobra, to jest taki pieniądz, ja nie wiem, ja chyba takiego jeszcze nie miałem tak dużego. Tak sobie nie przypominam chyba, żebym miał tyle siana. Ty miałeś więcej?
Kurde, ja... Znaczy ja mogłem mieć więcej, jak te zwierzęta zamawiałem, ale to wiadomo, to takie, wiesz, na sekundę, to się nie liczy.
A, no tak, no tak, to tak, to tak. To tak, to tak, no ale ja tak, żebym miał ja, to nie.
Jest kasa, jest biznes. I teraz, stary, tak.
No dobra, stary. Co?
Trzeba go jakoś przywołać, żeby nowe zrespił, nie? Co on sobie myśli?
Nie, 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 ja nie chcę teraz się z nim konfrontować, nie? Żeby nie było przypału.
<laughs> Nie. No jak nie? No niech nowe przyzywa, stary.
<laughs> Bo
130 kitcoinów na godzinę. Stary, nowy najlepszy biznes, stary, na Kidowicach.
<laughs> no, to trochę masz racji. Dobra, Dawidzie, chodź, zapraszam cię do mnie na chatę, na ciepłego ziemniaka, bo trochę deszcz, aż tak, oj, jeszcze te atakują, a, że tak powiem, udany dzień, udane zyski, dobry, że tak powiem, jak to się mówi.
Dawaj, bo tu golem nie wyrabia. Dawaj, no trzeba, kurde, się coś pojeść, bo tutaj jakiegoś homara dzisiaj.
<laughs> Tak, tak. Co tu robi?
No witam! Co wyście zrobili?
Właśnie, bo jest...
My nic nie...
Nie, czekaj.
Tak, jest problem, jest problem.
Jest problem, bo widzi pan, panie magiku, no burza taka, że zwiało bikony. Ja nie wiem, co się z nimi stało.
Ktoś się zabrał.
Jak zwiało? Widzę wasze ekwipunki, co wy macie!
Ktoś zabrał...
No ale co mamy? Ja nic nie mam.
Co mamy takiego?
Kupiliście monety!
No ale no to monety to ja miałem już wcześniej.
Wiecie o tym, że to był wasz największy błąd!
Czemu?
O kur...
Teraz będzie za to kara!
Ale...
Jutro przekonacie się o tym.
No ale za co kara? Za to, że ktoś bikony zwinął? No halo.
Nie po to wam to dałem, żebyście to zniszczyli! Będzie za to kara, jutro się o tym przekonacie!
Stary, to był błąd.
Ja bym się nie bał.
I to byś się nie bał? Słuchaj, on jednym stryknięciem palca pojawił beacony.
Dobra, stary, ale to jest...
Ty jesteś świadom, co on może zrobić jeszcze? I jakby chciałbym ci przypomnieć, tylko bo nie wiem, czy zapomniałeś, możliwe, że zapomniałeś, że
Co?
te skiny, które tutaj były, on też stryknięciem palca sobie tako zabrał, nie? Więc ja nie wiem.
No dobrze, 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 ale słuchaj, stary, no nie możemy sobie dmuchać w kaszę, tak? No trzeba postawić sprawę jasno, bierzemy miecze w ekwipunek, no i idziemy go załatwić, stary. Teraz mnie zdenerwował bus jeden. Stary, nie dość, że se postawił bikony, my kulturalnie je wzięliśmy, bo nam nie pasował może design i... No dobra, zamieniliśmy sobie je na kasę, okej, no może to było trochę nieodpowiednie, ale no chcieliśmy dobrze, tak? Przynajmniej dla swojego portfela. No to nie jest, stary, no to on tutaj, stary, pojawia się od lewej do prawej, wbija się jak na swój rejon i jeszcze nam rozkazuje.
No właśnie.
No tak nie może być, stary, trzeba się postawić, no.
Nie wiem, stary, moim zdaniem to będziemy mieli grubo przekichane.